Przepocona Rozenek-Majdan SUV za 500 000 złotych blokuje przystanek, bo poszła na zakupy. Oj, nieładnie. Małgorzata Rozenek-Majdan, 44L, podczas powrotu z siłowni, była tak zaaferowana, że zaparkowała na przystanku autobusowym i wyskoczyła na zakupy. Miała szczęście, że w pobliżu nie było żadnego funkcjonariusza, bo za takie wykroczenie mogłaby otrzymać mandat i punkt karny. Jak czytamy, parkowanie samochodu w zatoczce dla autobusów to częsty problem. Kierowcy tłumaczą się, że chcieli wyskoczyć na chwilę do sklepu, bankomatu czy po prostu wysadzić pasażera. Takie sytuacje są niedopuszczalne, bo nie tylko utrudnia się ruch autobusów, lecz także wpływa na bezpieczeństwo pasażerów. Małgorzata Rozenek-Majdan łamie przepisy. Być może Małgorzata Rozenek-Majdan nie zdawała sobie z tego sprawy. Bo kilka dni temu wracając z porannego treningu zatrzymała się na końcu zatoczki autobusowej. Włączyła światła awaryjne i udała się na zakupy do sklepu spożywczego. Po kilku minutach wróciła bez sprawunków do auta i odjechała w stronę nowego domu. Zgodnie z prawem o ruchu drogowym, zabrania się zatrzymania pojazdu w odległości mniejszej niż 15 metrów od słupka lub tablicy oznaczającej przystanek, a na przystanku z zatoką na całej jej długości. Grzywna za takie wykroczenie wynosi 100 zł oraz jeden punkt karny. To jednak nic. Gdyby auto Małgosi zostało zauważone przez funkcjonariuszy, mogłoby zostać odholowane, co generuje kolejne koszty. I na nic by się zdały tłumaczenia, że inni też tak zaparkowali. Dla Rozenek-Majdan, która pozostaje jedną z najbardziej przedsiębiorczych osób w showbiznesie, kwoty za mandaty to jednak wciąż drobne.